Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku otworzymy sobie Littlest Pet Shop, Pet Surprise, Animal Surprise mm, z G siedem, oczywiście z Biedronki. No, dobrze. Nie wiem jak wy, ale ja otwieram właśnie z, z no tutaj z tyłu, żeby gdybym na przykład sprzedawała, to żebym w tym opakowaniu na przykład sprzedała. I od tego L P S-a. Na szczęście wiem, jakie są kody, więc wpakuję do tego pudełka, w którym są kody. Czekajcie, przyspieszę tempo. Dobrze, kochani, już mm, mamy. O mój Boże, ale piękna gazetka. O! Niestety już wypadło. I już wiemy, oczywiście ma ym, level drugi, jest głodna i jest egzotyczny. Okej, fajnie. Zaraz sobie zaznaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jaki ma dodatek, bo ja nie za bardzo... Ja, ja jestem ogólnie ślepa od dodatka. To jest jakiś... Do... O, połowa kokosa, jak na paluszek. Czekaj, spadło mi. Zobaczcie, jaka słodka. E, duża jest ta mewa. Wow, ale ładne oczka ma. Dobrze. Mm, ma taki mm, kodzik. No. I, I nie jest kaleka. Ekstra. Teraz poszukam mojej. Ale ma. A, nie widzę. Okej, tu. I tutaj. O, jest. A który wa, waszym zdaniem, waszym zdaniem jest najładniejszy L P S? Czekajcie. Tylko trochę do góry dam. O. Który najładniejszy według was jest ten L P S? Bo mi najbardziej chyba się podoba ten. Ten jest taki bardzo ładny. Mój telefon nie potrafi załapać. Halo? O, ten. Ładny jest. Jeszcze z tyłu są.
O nie, tu jest chomik. Chomik. Pomarańczowy wilk. Kapibara? Co to jest? <laughs> Dobrze, napiszcie w komentarzu, który wam najbardziej L P S się podoba. I trafiliśmy taką słodką mewę. Pudełko sobie zachowam. I zaraz wam pokażę, jak się prezentuje cały zestawik. Dobrze, tak się prezentuje cały zestaw. Oczywiście mamy kartę. G siedem oczywiście. Tu mamy serię, serię drugą. Tu mamy naszego pięknego... Tak. Tu mamy pierwszy, naszego pięknego L P S a. Tu mamy jakąś taką małą listę. I tu mamy ym, taką słodką pandę. Ale ja też bym chciała dostać... Czekajcie, może poszukać tej pandy. O! Tą pandę też bardzo bym chciała dostać. Ale niestety mamy tylko ją. I, i już te L P S-y możecie zakupić w... Uwaga, uwaga, w Biedronce za dziewiętnaście złotych albo osiemnaście. Bardzo Wam polecam. Można wymyśleć fajne historyjki. Na przykład ja trafiłam mewę. Ja Wam tutaj w, mm, wkleję kody do tych L P S-ów. Oczywiście zakoń-, mój na przykład się zakończa... Be-, ogólnie patrzcie na literki końcowe, bo tu jest dziewięćdziesiąt pięć S, a tu też gdzieś będzie dziewięćdziesiąt pięć S i to właśnie musicie patrzeć na zakończenie. No, bardzo Wam polecam. Bardzo fajne. Są chyba o wiele większe niż inne L P S-y. I po-, i napiszcie mi, czy Wy też zbieracie L P S-y? Jeśli tak, to kliknijcie mm, łapkę w górę, a jeśli nie, to napiszcie w komentarzu. Albo jak nie chcecie dać łapki w górę, to możecie napisać w komentarzu oraz zasubskrybować. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to wbijaj, to mam nadzieję, że wbijemy tu sto lajków. Mam taką nadzieję chociaż. Jak wbijemy sto lajków, to otworzę kolejne takie opakowanie. Obiecuję Wam. Pa, pa.